Nazywam się Piotr Otto, jestem trenerem mentalnym, hipnoterapeutą. Przyjechałem ze Szczecina. Na szkolenia do Maksyma jeżdżę od dwóch lat. Jeżdżę dlatego, że zawsze panuje bardzo fajna atmosfera, dość dużo, bardzo dużo merytorycznej wiedzy, no i super energia, naprawdę super energia.
Nazywam się Agnieszka Salik, jestem jasnowidzem. Po raz pierwszy jestem na szkoleniu u Maxa. Um, Uważam, że jest profesjonalistą w każdym calu, ma niesamowitą wiedzę, świetnie prowadzi warsztaty.
Witam serdecznie, jestem Piotrek, jestem właśnie po kilkudniowym kursie, szkoleniu z Maksymem Komarem. Moje wrażenia są jak najbardziej pozytywne. W trakcie, w trakcie tego szkolenia wyniosłem dużo ciekawych, istotnych rzeczy pomagających i zawodowo, i w życiu codziennym, w zrozumieniu siebie jako człowieka i innych, a także podstaw hipnozy, wpływania na człowieka, na samego siebie, aby dokonywać pewnych wewnętrznych zmian.
Dzień dobry, mam na imię Arkadiusz Sławiński i przyjechałem ze Szkocji na kurs hipnozy regresyjnej. Z pełnym przekonaniem mogę polecić ją wszystkim tym, którzy chcieliby poszerzyć swoje wiadomości na ten temat i spróbować zahipnotyzować jakieś osoby.
Serdecznie mogę polecić szkolenia Maksyma, ponieważ jest bardzo dużo merytorycznej wiedzy. Zarówno osoby te, które mają już wiedzę o hipnozie, jak i te, które rozpoczynają dopiero swoją karierę, na pewno znajdą coś dla siebie.
Mam na imię Monika, jestem na etapie poszukiwania siebie, tego, co jest we mnie ukryte. Byłam na warsztaty Maksyma właśnie w, w czasie poszukiwań. Jestem bardzo zadowolona. Facet wzbudza wielkie zaufanie, pomaga odnaleźć ukryte w nas talenty i predyspozycje.
Prowadzący jest bardzo przyjazną osobą. Kurs prowadzi w sposób bardzo przyjemny i, i w dosyć wesoły sposób przekazuje informacje niezbędne do tego, aby poszerzyć zakres wiedzy w tej dziedzinie.
Dzień dobry, mam na imię Walentyna, jestem dyrektorem Instytutu Metamorfozy Świadomości w Szczecinie. Jestem tutaj u Maxa Komara na warsztatach z hipnozy regresyjnej. Jestem przeszczęśliwa, że mogę być w tym miejscu, ponieważ bardzo dużo nabyłam wiedzy. Nabyłam parę bardzo ważnych doświadczeń dla siebie samej. Przekroczyłam pewne granice i bardzo polecam warsztaty dla Was. Dziękuję.